CBD, pochodna wyciągu z rośliny konopnej, jest bardzo pomocna w korygowaniu różnych chorób i stanów zapalnych ludzkiego ciała. Badanie przeprowadzone w 2012 roku jednoznacznie wykazało, że CBD może być pomocne w leczeniu nieswoistego zapalenia jelit. Wiele badań nad CBD wykazuje, że po jego zażyciu może on oddziaływać z receptorami znajdującymi się w żołądku, mózgu oraz w jelicie grubym i jelicie cienkim. Dzięki temu CBD jest w stanie stymulować organizm, aby zapobiegać występowaniu takich objawów jak biegunka, nudności, nieregularności kwasu żołądkowego i wymioty. Ponadto CBD wykazuje się właściwościami przeciwbólowymi oraz przeciwzapalnymi. CBD poprawia apetyt, a przy tym jest bezpieczny, ponieważ jest naturalny. Organizm łatwo przyswaja CBD, dzięki czemu nie wywołuje tak intensywnych niepożądanych skutków ubocznych jak tradycyjne środki farmakologiczne. Często jest skuteczniejszy niż tradycyjne terapie. Mówią o tym dwa badania przeprowadzone w 2004, w których badani pacjenci odczuwali ulgę od objawów i skutków zapalnych choroby Leśniowskiego-Crohna. Współczesna medycyna nie wynalazła jeszcze leku na nieswoiste zapalenie jelit. Dotychczasowe leczenie biologiczne, farmakologiczne czy operacyjne pomaga ograniczyć nawroty i łagodzić objawy, ale może prowadzić do licznych powikłań. CBD okazuje się być bardzo skuteczne w opanowywaniu objawów choroby oraz poprawia kondycję całego organizmu. Jeśli cierpisz na tą chorobę albo inne dolegliwości związane z układem pokarmowym, polecamy stosowanie CBD w postaci kropel przyjmowanych pod język albo w postaci specjalnych płynów przeznaczonych do inhalacji.